Cześć, witam Was serdecznie na kanale YogaHome.pl. Ja jestem Andy i dziś zapraszam Was na jogę wzmacniającą. Praktyka jogi to nie tylko rozciąganie, ale również wzmacnianie naszego ciała i dziś będziemy je wzmacniać na jedną gwiazdkę, czyli dobra praktyka dla osób początkujących, co nie znaczy, że będzie łatwo, żeby się wzmocnić, musi być trudno, także zapraszam Was na dzisiejsze wzmacnianie. Dziękuję serdecznie wszystkim osobom, które decydują się nas wspierać, bo to dzięki Wam tutaj się spotykamy i można nas wspierać jednorazowo za pomocą Blika, czy też naszej strony internetowej, ale można też to robić regularnie. I za to regularne wsparcie możemy Wam się odwdzięczać, więc serdecznie Was zachęcam do kliknięcia przycisku Wesprzyj przy nazwie naszego kanału i tam zobaczycie, jakie bonusy na Was czekają w zależności od poziomu wsparcia, który wybierzecie. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A tymczasem zacznijmy sobie dzisiejszą praktykę. Zacznijmy od leżenia na plecach, co może nie do końca jest wzmacniające, <laughs> ale tak byśmy się mogli skupić na ustawieniu naszego ciała. Ugnijmy nogi w kolanach i niech kolana będą skierowane w stronę sufitu. Połóżmy sobie ręce po bokach i na samym początku chciałbym, abyśmy kilka razy poruszali naszym kręgosłupem i miednicą. Na wdechu ustawmy nasze plecy wklęsłe, tak żeby pod naszym odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa zrobiła się przerwa. Nawet możemy sprawdzić dłońmi, czy jest przerwa. Zaś z wydechem dociśnijmy dół pleców, odcinek lędźwiowy do ziemi. I tak kilka razy. Wdech, wklęsłe plecy, robię przerwę pod kręgosłupem. Wydech, dociskam kręgosłup do maty. I kilka razy wdech i wydech. Wdech i wydech. Zaobserwujcie napięcie okolicy brzucha, wdech, w momencie, kiedy chcemy docisnąć plecy do podłogi. Wydech. Wdech wklęsłe i wydech dociśnięte. No dobra, przyciągnijmy teraz kolana blisko do siebie, do brzucha i połóżmy sobie dłonie na udach od przodu. Teraz dłońmi chcemy odpychać kolana od siebie, a kolana chcemy przyciągać do siebie. Wytworzyła nam się taka walka dłoni z kolanami, więc naciskam dłońmi na kolana, kolanami naciskam na dłonie. To powinno spowodować napięcie brzucha.
Powinno już być to odczuwalne również w naszym oddechu. Oddech powinien być nieco utrudniony, ale starajcie się cały czas oddychać, nie wstrzymywać powietrza. Jeśli ciało zaczyna drżeć, to świetnie, znaczy, że ściskacie. Jeśli nie drży, to może warto się zastanowić, czy nie można jednak mocniej. Naciskam kolanami na dłonie, dłońmi na kolana i oddycham. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem rozluźniamy. Chwyćcie sobie za kolana i pokołyszcie się delikatnie na boki, żeby przemasować plecy o podłogę. No dobra, zatrzymajmy i puśćmy kolana i ustawmy dłonie do sufitu, wyciągnięte. Pozycja martwego robaka. Kolana ustawione są nad biodrami, no i plecy lekko dociśnięte do maty. Trochę dociskam, utrzymuję aktywny brzuch, tak żeby poczuć, że te plecy z kontrolą są przy macie. Teraz z tej pozycji zaczynam przenosić prawą rękę nad głowę i prostować lewą nogę. I wracam z powrotem. Zmieniam stronę. Lewa ręka, prawa noga i wracam z powrotem. Teraz zwróćcie uwagę, aby ruch wykonywać tylko do momentu, gdzie jeszcze mogę utrzymać kontakt pleców z podłogą. Jeśli plecy zaczynają się odrywać, robią się wklęsłe, to nie kontynuuję ruchu ręki i nogi. No i pracujemy w ten sposób cały czas. Mamy wdech, kolana są razem, znaczy są u góry i dłonie i z wydechem przeciwna ręka, noga wędruje w stronę maty. Wdech, wracają z powrotem i wydech, przeciwna ręka, noga schodzą w dół. Wdech, utrzymuję aktywny brzuch. Wydech, nie pozwalam, żeby się zrobił teraz wklęsły. Wdech znaczy wklęsłe plecy, a nie wklęsły brzuch. Wydech. Wdech, do góry. Wydech, dół. Wdech, góra i wydech, dół. Wróćmy kolanami, możemy chwycić za kolana. Swoim sposobem, może być przez bok, bądź przez kołyskę wstańmy do góry, do siadu. Usiądźmy sobie w siadzie skrzyżnym. No i teraz a propos siły, ma taki szkolny test z dziecięcych lat. Najważniejsze to było móc komuś mocno ścisnąć rękę. Więc pościskajmy najpierw swoje. Zaciśnijmy dłonie w pięści i ściśnijmy z całej siły. Tyle, ile można. Znowu, jeśli nasza ręka, przedramię, ramię trochę nie zaczyna drżeć, czoło wam się nie zmarszczyło nawet, to znaczy, że jeszcze za słabo ściskacie. Proszę się bardziej postarać, ścisnąć naprawdę z całej siły. I oczywiście w tym czasie oddychamy, nie wstrzymujemy oddechu. Cały czas oddycham, ale ściskam z całej siły. Zróbmy to jeszcze wdech Zróbmy wydech. Jeszcze jeden wdech. I wydech. Rozluźnijmy sobie dłonie. Zmieńmy nogi w siadzie skrzyżnym, tak żeby trochę było symetrycznie. Wydłużmy się, wyprostujmy i znowu ściśnijmy nasze dłonie w pięści, ale tym razem dodamy więcej ruchu. Na wdechu unieśmy ręce nad głowę, cały czas ściskam pięści. Z wydechem obszernym ruchem przez bok przekładam sobie grzbiety dłoni na własne plecy na dole. Wdech do góry, na odcinku lędźwiowym. Z wydechem obszernym ruchem wracam dłonie na lędźwia. Wdech, góra. Ściskam cały czas. Wydech, grzbiety dłoni. Wdech, cały czas dłoń ściśnięta. To jest ważny element teraz. Wydech, grzbiety dłoni na plecy. Wdech, do góry. I wydech, dół. I ostatni raz. Wdech, góra. I z wydechem dół. Rozluźnijmy. Ściśnijmy dłonie przed sobą. Naciśnijmy przez moment. Jedna dłoń naciska na drugą, jakbyśmy chcieli coś zmiażdżyć pomiędzy dłońmi. Znowu, jeśli nie drżą nam ręce, to znaczy, że może za słabo ściskamy. Spróbujmy naprawdę ścisnąć. Poczujmy napięcie ramion, klatki piersiowej, przedramion nawet. Zróbmy tutaj wdech. I z wydechem rozluźnijmy. Przejdźmy sobie do klęku podpartego. Ustawmy solidny klęk, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i kilka razy rozruszajmy kręgosłup. Wdech wklęsłe plecy, wydech
mocno zaokrąglone.
Wdech, kilka razy poprzemieszczajmy się pomiędzy tymi ustawieniami.
Wydech okrągłe.
Wdech wklęsłe plecy. Wydech
okrągłe.
Wdech wklęsłe. Wydech
okrągłe.
To jeszcze raz wdech wklęsłe. I uwaga, z wydechem
okrągłe plecy i przyciągam prawe kolano jak najbliżej do swojej twarzy. Odpycham się dłońmi od maty i przyciągam nogę blisko. Jednocześnie myślę o tym, żeby piętę przyciągać do pośladka. Kolano do czoła, czoło do kolana. Okrągłe plecy. Odpycham się dłońmi od maty. No i jeszcze w tym wszystkim oddycham i trzymam. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem
odkładamy kolano. Zróbmy wklęsłe plecy, wdech.
Okrągłe plecy, wydech i przyciągamy od razu lewe kolano i trzymamy cały czas zaokrąglone plecy. Mocny oddech, przyciągam nogę blisko, pięta do pośladka, a kolano w stronę czoła. Mocno odpycham się dłońmi od maty. Plecy są zaokrąglone, ale jednocześnie przyciągam nogę blisko do brzucha, najbliżej jak się da. Jeszcze jeden wdech
i z wydechem odkładamy na moment. Siadamy na piętach,
dłoń na dłoni, czoło na dłoniach.
Zróbmy spokojny wdech
Spokojny wydech. Jeszcze jeden wdech. I wydech.
Przejdźmy do przodu i tym razem ustawmy przedramiona na macie. Podejdźmy sobie blisko kolanami do naszych przedramion i w tej pozycji wyprostujmy prawą nogę. Stopa grzbietem oparta na ziemię i kilka razy będziemy podnosić nogę wysoko do góry. Na wdechu. Wysoko noga w górę, napięty pośladek i tył uda. Wydech, grzbiet stopy na ziemię. Wdech, góra. Trzymam zaokrąglone plecy. Wydech, opuszczam. Wdech. Im bliżej łokcie do kolana, tym bardziej zaokrąglimy plecy. Wydech, tym trudniej będzie podnosić nogę. Wdech. Do góry. Wydech, dół. Wdech, góra. Wydech, dół. Wdech, góra, mocno, wysoko. Wydech, dół. Wdech do góry. Wydech, dół. I wdech, góra. I z wydechem odkładamy kolano od razu. Prostujemy lewą nogę. Zaokrąglamy porządnie plecy, żeby poczuć dobrą pozycję wyjściową i na wdechu podnosimy nogę wysoko. Wydech, opuszczamy. Wdech, góra. Wydech, dół. Wdech, wysoko. Wydech, dół. Wdech, do góry. Wydech, dół. Na wdechu wysoko do góry. Wydech, opuszczam. Wdech, góra. Wydech, dół. Ostatni wdech do góry i z wydechem odkładamy. Wróćmy sobie na dłonie. Ustawmy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i teraz na wdechu prawa noga i w tym czasie lewa ręka do góry. Przytrzymajmy pozycję. Zwróćmy uwagę, aby nie zapadać się w plecach, nie robić wklęsłych. Wyobraźcie sobie, że chcemy w leżeniu na plecach, w tym naszym pierwszym ćwiczeniu, nieco docisnąć odcinek lędźwiowy do maty. Ciągnę nogę w górę, rękę w górę, oddycham. Zróbmy tu jeszcze wdech. I z wydechem odstawmy dłoń i kolano. Druga strona, od razu przenieśmy ciężar ciała, prawa ręka, lewa noga, utrzymuję. Myślę o tej aktywizacji brzucha, żeby plecy nie zrobiły się nadmiernie wklęsłe. Oczywiście oddycham i trzymam równowagę. Zróbmy tu jeszcze wdech. Zróbmy wydech. Ostatni wdech. I z wydechem odkładamy dłoń i odkładamy kolano. Ponownie przejdźmy sobie na przedramiona.
Ustawmy naszą pozycję wyjściową. Zadbajmy teraz o to, by dobrze odpychać się przed ramionami od maty. No i teraz w tej pozycji będziemy przechodzić przez deskę. Na wdechu prostuję prawą nogę, opieram się stopą, stopa aktywna. Z wydechem dostawiam lewą. Na wdechu uginam prawą z powrotem do klęku i z wydechem uginam lewą do klęku. Prawa noga. Wdech, dokładam lewą, wydech. Prawa noga, uginam, wdech, dokładam lewą, wydech. Prawa noga, wdech. Lewa prosta, wydech. Prawa zgięta, wdech i lewa, wydech. Prawa, wdech. Utrzymuję pozycję, podwijam miednicę, wydech. Odkładam prawą, wdech, dokładam lewą, wydech, uwaga, zmiana. Lewa, wdech, prosta, wydech, dokładam, trzymam pozycję. Wdech, uginam lewą, wydech, uginam prawą. No to lewa, wdech, prosta. Wydech, dokładam. Wdech, uginam lewą, wydech, uginam prawą. Jeszcze raz, lewa, wdech. Prawą dokładam, deska, wydech. Lewą uginam, wdech i prawą dokładam, wydech. Wróćmy ponownie na dłonie. Od razu teraz na dłoniach. Zadrzyjmy palce stóp, wciśnijmy dłonie i zróbmy tutaj wdech. Nasza pozycja wyjściowa. Z wydechem odepchnijmy się od dłoni i przejdźmy do pozycji psa z głową do dołu, opuśćmy głowę. I kilka razy. Wdech. Wracam sobie do klęku, do stabilnej pozycji. Wydech. Pogłębiam swojego psa. Wdech. Do klęku. Wydech. Idę do psa. Wdech. Klęk. Wydech. Pies. Jeszcze dwa razy. Wdech do klęku. Wydech do psa. Wdech, klęk i wydech, pies. Zatrzymajmy psa, wydłużmy plecy, przytrzymajmy pozycję. Jeśli potrzebujecie sobie jeszcze chwilę podreptać w miejscu, poprzeciągać nogi, to śmiało zróbcie to. No dobra, ale nie spotkaliśmy się tu, żeby było przyjemnie, więc małymi krokami wędrujemy do przodu. Chwilkę w łagodnym skłonie jeszcze ugnijcie głowę, opuśćcie głowę, ugnijcie nogi. Zróbmy jeszcze wdech, wydech, rozluźnione ręce, ugięte nogi i na wdechu kręg po kręgu rolujemy się w górę. Opuśćmy barki Na łopatki, rozluźnijmy ramiona i przejdźmy sobie dalej. Troszeczkę koordynacji, troszeczkę stabilizacji i równowagi na jednej nodze. Stańmy sobie na prawej nodze i unieśmy lewe kolano do góry. Opuśćmy dłonie dzisiaj wzdłuż ciała i wydłużmy czubek głowy do góry. Najpierw po prostu przytrzymajmy pozycję. Palce lewej stopy niech będą opuszczone do dołu. Podciągam kolano do góry. Stoję dosłownie jak na baczność, tylko lewa noga poszła do przodu, do góry. Zróbmy tu jeszcze wdech i z wydechem odstawmy nogę. No to prawa tak samo do góry. Trzymam solidną pozycję. Zwróćcie uwagę, bo tutaj jest spora pokusa, żeby zacząć się odchylać plecami i wypychać biodra do góry i stać w takiej pozycji troszeczkę wygiętej. Chcemy stać dosłownie jak na baczność w prostej linii. Jeszcze jeden wdech i z wydechem odstawmy. No to znowu zmieńmy stronę. Lewe kolano dajmy do góry, wdech i tym razem z wydechem pochylmy ciało do przodu. Możemy ugiąć nogę, na której stoimy i opuszkami palców dotknijmy do maty. Również się zatrzymajmy na moment. Teraz ważne jest to, żeby biodra starały się być na jednej linii. Jeśli potrzebuję, to uginam trochę nogę, na której stoję i tak poczujecie wzmacnianie, więc będzie ok. Podnoszę lewą nogę do góry. Zróbmy tu jeszcze wdech. Zróbmy wydech. No to na wdechu wróćmy do naszej małej Utthita Hasty na baczność i z wydechem odstawmy stopę. Przejdźmy na drugą nogę, podnieśmy prawe kolano do góry, wdech i z wydechem pochylmy ciało do przodu, opuszki palców dotykają do ziemi, ustawiam biodra równo, mogę nieco uginać nogę, na której stoję, ale podciągam do góry prawą nogę. Czubek głowy wyciąga mnie do przodu, wydłużam plecy, nie idę jak do skłonu, nie chcę się ugiąć, a wręcz wyciągnąć w kręgosłupie. No to jeszcze jeden wdech, wydech. No i z wdechem wracam do małej Utthita Hasty, kolano do góry i z wydechem opuśćmy. No dobra, spotkaliśmy się, żeby się powzmacniać, a nie porozciągać, więc zatem zrobimy sobie flow między dwiema pozycjami po 12 powtórzeń na nogę i idziemy dalej. Stańmy na prawej, unieśmy lewe kolano do góry, wdech, wydłużmy plecy i z wydechem zejdźmy opuszkami palców do ziemi. Raz. Wdech, kolano do góry. Wydech, opuszki palców do ziemi. Dwa. Wdech, kolano do góry. Wydech, opuszki do ziemi, schodzę w dół. 3. Wdech, góra. Wydech. 4. Wdech, kolano w górę. Wydech. 5. Wdech, kolano góra. Wydech. 6. Wdech, kolano w górę.
Wydech. 7. Wdech. Góra. Wydech. 8. Wdech. Do góry, jeśli bardzo walczycie z równowagą, wydech do dołu. 9. Można się czegoś przytrzymać. Ściany, futryny, wdech, góra. Wydech. 10. Jeszcze tylko 2. Wdech. Do góry. Wydech. 11. I wdech. Góra, ostatni do dołu. Wydech. Wdech. Do góry. I z wydechem odstawiamy. Zróbmy wdech, zróbmy wydech. Można poruszać nogami. Niech dojdą do siebie. No i oczywiście zmienimy stronę. Naprawdę, jeśli czujecie, że nie możecie wykonać tego ćwiczenia, bo co chwilę tracicie równowagę, to na ten moment nawet lepiej się jedną ręką gdzieś czegoś trzymać i zrobić ruch góra-dół, góra-dół, żeby poczuć wzmocnienie ciała. Stajemy na lewej, prawe kolano do góry, wdech i z wydechem schodzimy opuszkami palców do ziemi. Wdech, kolano do góry, wydech, opuszki palców do ziemi. Wdech, kolano góra. Wydech, trzeci raz. Wdech, góra. Wydech, czwarty raz w dół. Wdech, góra. Wydech, piąty. Wdech, góra. Wydech, szósty raz do dołu. Wdech, kolano w górę, wydłużone plecy. Wydech, siódmy. Wdech, góra. Wydech, zejście do dołu, ósmy raz. Jeszcze 4. Wdech, kolano góra. Wydech, nisko, dół. 9, wdech, do góry. Wydech, 10. Wdech do góry już tylko 2 razy. Wydech, wdech, góra. Ostatni raz przed nami. Wydech, zejście w dół. Wdech, kolano do góry i z wydechem opuszczamy dłonie.
Możecie od razu opaść sobie luźno do skłonu, ugiąć nogi, chwilkę się pokołysać. W takim rozluźnionym skłonie pozwólcie sobie rozluźnić nogi. Możecie rozprostować raz jedną, raz drugą nogę w kolanie. Ok, z tej pozycji ugnijmy na tyle mocno nogi, żeby położyć dłonie na ziemiach i przejdźmy sobie do klęku. Teraz w tym klęku podpartym przejdźmy sobie do pozycji, w której ustawimy deskę z naszego ciała, ale na kolanach. Więc odstawiam kolana i ustawiam ciało w jednej linii, tak żeby moje kolana, biodra i barki tworzyły jedną linię. Czyli nie wypycham bioder do góry,
Ani nie zapadam się biodrami do dołu. Zwróćcie uwagę, żeby tworzyć jedną linię. W tej pozycji również możecie pomyśleć o tym lekkim dociśnięciu lędźwia do ziemi. To, co robiliśmy na samym początku praktyki. Przytrzymajmy pozycję. Zróbmy tu jeszcze wdech. Zróbmy wydech. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wycofajmy na moment biodra. Możemy sobie opuścić dłoń na dłoń, czoło na dłonie. Zróbmy wdech. Zróbmy wydech. No dobra, i przejdźmy ponownie. Jeszcze raz. Ta sama pozycja. Ustawiam dłonie w odpowiedniej odległości. Teraz możecie zwrócić uwagę, czy dłonie nie powędrowały za daleko. Jak ustawię ciało w jednej linii, to moje dłonie powinny się znaleźć pod barkami. W tym wypadku są za daleko. Staram się cofnąć dłoń, żeby była pod barkiem i ciało w jednej linii. Utrzymuję pozycję. Oczywiście oddycham. Wzrok najlepiej w podłogę, tuż przed naszymi dłońmi. Zróbmy tu jeszcze jeden wdech. No i z wydechem ugnijmy powoli ręce w łokciach, tak żeby jak najwolniej znaleźć się na podłodze. Jak znajdziemy się na ziemi, to rozstawmy ręce na boki. Zaciśnijmy dłonie w pięści,
Opuśćmy czoło na matę i na wdechu podnieśmy jak najwyżej dłonie do góry. Cały czas ściskam dłoń w pięść. Nie podnoszę czoła, ale podnoszę jak najwyżej ręce do góry. Przytrzymuję. Oddycham jeszcze. 5 oddechów. Raz. Wysoko dłonie. 2. Ściskam pięść. 3. 4. I 5.
Opuszczam ręce, podnoszę głowę. Teraz ugnijmy sobie nogi w kolanach, złączmy stopy, znaczy złączmy stopy i kolana i przekręćmy się na bok. Tak, żeby podeprzeć się lewą ręką na ziemi albo tak, żebyście mogli widzieć ekran. Tak będzie lepiej. Łokieć znowu znajduje się pod naszym barkiem. Biodra i kolana razem z barkiem stanowią jedną linię. Odkładam sobie górną dłoń na biodro i stąd podnoszę biodra, unoszę. Chcę znowu utworzyć jedną linię z mojego ciała. Nie zapadam się biodrami w dół, utrzymuję biodra w powietrzu. Odpycham się ręką od maty i oddycham. 2. Deska boczna w wersji na kolanach. 3.
4. I z wydechem opuszczamy. Od razu zamieńmy sobie stronę. Ja zamienię w taki sposób, żeby nadal móc być przodem do ekranu. Wy również możecie się tak ustawić. Łokieć pod barkiem, biodra, kolana w jednej linii, górna dłoń na biodrze. Podnoszę biodra i przytrzymuję. Oczywiście oddycham. Raz, dwa, trzy, cztery i z wydechem opuszczamy. Przejdźmy do siadu i przestawmy dłonie z tyłu za plecami. Palce dłoni skierowane do przodu, ręce ugięte. Jeśli czujecie, że nadgarstki cierpią, palce mogą być na boki. Na wdechu podnosimy biodra, by stworzyć pozycję stołu. Wypycham biodra, mogę lekko odchylić głowę, żeby spojrzeć na sufit nad sobą, ale cały czas napinam nogi, napinam pośladki, pcham biodra do góry, oddycham. Zróbmy tu jeszcze wdech i z wydechem opuszczamy biodra do dołu. Usiądźmy w siadzie skrzyżnym, skrzyżujmy nogi i pochylmy delikatnie ciało do przodu. Spróbujmy poczuć, że w tym siadzie skrzyżnym można się pochylić na nasze nogi. Zmieńmy nogi. I tak samo. Delikatnie się pochylmy. Poczujmy samą pochyloną pozycję w siadzie skrzyżnym. Ok. Zmieńmy nogi. Pochylmy się i połóżmy dłonie pod kolanami, blisko naszych stóp. W pozycji pochylonej powinno być to mniej więcej pod barkiem. Teraz uwaga. Dużo silnej woli. Będziemy się uczyć lewitować. Pochylam się, wciskam dłonie w podłogę. Trochę mogę sobie pomóc nawet nogami i próbuję podnieść pośladki. Wciskam stopy w matę, ale cały czas się pochylam, żeby pośladki znalazły się nad ziemią. Oddycham. 2, 3, 4 i 5. Dalsze etapy lewitacji są oczywiście płatne, ale na ten moment nam wystarczy tyle. Skrzyżujmy sobie nogi. Znowu pochylam ciało do przodu, podkładam dłonie. No i to naprawdę czasem dla niektórych może być rzeczywiście jak lewitacja, sobie trochę z tego żartuję, ale to da się wypracować. Najpierw wciskam dłonie, ale też odpycham się stopami i podnoszę delikatnie biodra do góry. Cały czas pcham biodra do tyłu za siebie, pochylam się, oddycham. 2, 3, 4 i 5. Opuszczamy. Usiądźmy, wydłużmy plecy, zróbmy tutaj sobie wdech Zróbmy wydech. Kochani, dziękuję Wam bardzo za to wzmacnianko. Jeśli czujecie, że teraz przydałoby się trochę wyciszenia, a nie tak od razu, co to taki koniec, to śmiało polecam Wam jakieś praktyki z naszego kanału, 15 minut, jakieś rozciąganie, a może jakaś relaksacja. Skorzystajcie sobie z tego, żeby stopniowo się wyciszyć. Chyba że nabraliście ochoty na coś jeszcze, to może coś odpalicie więcej. Dziękuję serdecznie za wszystkie wpłaty, za wsparcie naszych działań, bo to dzięki temu wsparciu możemy się tutaj regularnie z Wami spotykać. Dziękujemy za te jednorazowe wpłaty za pomocą Blika i strony, ale też dziękujemy tym osobom, które wspierają nas regularnie. No i dla takich osób przygotowujemy bonusy, o tym, jakie te bonusy na Was tam czekają, ile trzeba za to zapłacić. Tej lewitacji tam jeszcze nie ma jak coś. To wszystko przeczytacie, jak klikniecie w przycisk wesprzyj przy nazwie naszego kanału. Serdecznie zapraszam do wspierania, zachęcam też do subskrybowania, żeby być na bieżąco. No i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnych filmach.